Ważnej. Proszę Państwa, czy zioła i oleje pomogą nam w walce z pasożytami? To jest pytanie, które kierujemy do naszych gości. Joanna Brejecka-Pamungkas, naturoterapeutka, a także Agata Skwarek-Szewczyk, specjalista chorób wewnętrznych. Witamy, miłe panie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tych ziół. Co te zioła w sobie takiego mają, że faktycznie mogą nam pomóc w tej walce z pasożytami?
Wiele ziół ma różne składniki typu tymol na przykład, które mają właściwości przeciwpasożytnicze, a także działające żółciopędnie, regulujące pracę kwasu solnego, pracę mikrobioty, więc w ten sposób i stwarzają nieprzyjazne środowisko dla pasożytów i mają same w sobie też właściwości paraliżujące, trochę podtruwające te robaczki, które próbują funkcjonować w nas.
Czy jest to raczej działanie profilaktyczne czy lecznicze?
Na pewno jest to działanie wspomagające, a trzeba pamiętać o tym, że jeżeli mamy pasożyta w sobie, to najlepiej zadziałać farmakoterapią. Czyli udajemy się do lekarza, jeżeli mamy niepokojące objawy pod postaci bóle brzucha, pokrzywki, jakieś dolegliwości gastryczne. Przeprowadzamy diagnostykę, wtedy stosujemy, jeżeli nam się potwierdzi, stosujemy farmakoterapię i ewentualnie potem wspomagamy się ziołami.
A jakie są obecne zalecenia lekarskie? Jeżeli dziecko ma pasożyty, to czy cała rodzina jest poddana farmakoterapii?
Zależy jaki.
Czy tu już można właśnie rodzina zioła, a dziecko farmakoterapia?
Nie, wszystko zależy jaki pasożyt. Jeżeli to są owsiki, to tutaj leczymy całą rodzinę. Natomiast jeżeli jest zakażenie glistą ludzką, to zalecenia mówią, że glistą ludzką nie możemy zarazić się przez taki bezpośredni kontakt rozmawiając i wtedy leczymy tylko osobę chorą, więc wszystko zależy od tego, jaki to jest pasożyt.
Chorą.
Bardzo dobrze, że pani wspomniała o tych glistach, podając ten konkretny przykład, ponieważ to od razu kieruje nas do zadania kolejnego pytania, właściwie kluczowego, od którego powinniśmy rozpocząć. Skąd te pasożyty biorą się w naszym organizmie i jak możemy je w cudzysłowie zaprosić, chociaż gośćmi raczej są nieproszonymi.
Gośćmi nieproszonymi. Tutaj szczególnie, no teraz zaczęły się przedszkola, żłobki. Tutaj przez brak higieny, czy też niewłaściwą higienę musimy spożyć takiego pasożyta, czyli brudne ręce, spożywanie niemytych owoców, warzyw. Dlatego powinniśmy tę zasadę higieny zawsze przestrzegać i też uczyć nasze dzieci takich podstawowych zasad od najmłodszych lat, czyli uczymy tej higieny, korzystamy z toalety, idziemy do łazienki. Także musimy ich zaprosić. Potem te pasożyty wnikają, mają dosyć długą drogę do przebycia, no i sobie bytują w naszym organizmie.
Czy najczęstszymi pasożytami, które są w naszym organizmie, są owsiki?
Owsiki jak najbardziej.
Owsiki. No to teraz przejdźmy może do ziół, czyli które zioła mogą Nas trochę wspomóc, naszą odporność tak, żeby nie zachorować?
Tutaj mamy trzy takie główne zioła, które może, wiele mamy ziół, które możemy stosować, ale na przykład takim pierwszym, które się nam wszystkim chyba nasuwa, jest piołun. Jest to silne zioło przeciwzapalne, przeciwpasożytnicze. Według medycyny chińskiej bardzo mocno ściąga ruch energii w dół, czyli będzie wyprowadzało tych właśnie nieproszonych gości. Aczkolwiek jest to zioło, którego bym nie stosowała w profilaktyce, a już kiedy mamy stwierdzoną infekcję i właśnie albo chcemy się wspomagać, albo chcemy iść trybem naturalnym. Możemy też stosować znakomicie oleje, olej z czarnuszki, olej z pestek dyni, czy na przykład taka metoda też w kontekście owsików przy wspomaganiu, aby smarować okolice odbytu dziecka niewielką ilością oleju bazowego spożywczego z dodatkiem olejku z drzewa herbacianego. Wtedy te owsiki, które sobie wychodzą w nocy, drażnią właśnie odbytnicę, one zostają zabijane albo paraliżowane przez te substancje w olejku.
Czy te oleje mają jakąś taką wspólną składową, która faktycznie pozwala nam profilaktycznie zabezpieczyć się przed pasożytami?
Każdy ma troszeczkę inne substancje, które mają działanie przeciwpasożytnicze, regulujące mikrobiom. Z mojej perspektywy, też często zajmując się tym tematem w gabinecie, najważniejsze jest praca żołądka. Czyli teoretycznie nasz żołądek powinien strawić jaja pasożyta, jak do niego trafi, tak jak trawimy białko. Ale właśnie, szczególnie u dzieci ten proces jest niedoczynny, czy mamy coraz więcej dysfunkcji układu pokarmowego, również u dorosłych, więc zaczyna się od tego, że te jaja się przedostają, dalej trafiają też na bardziej przyjazne.
Czyli są to takie nienadtrawione, nie do końca strawione jaja.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
I kolejna istotna kwestia, co robić, jeśli niestety wspomniane zioła i oleje nam już nie pomagają?
Nie działają.
Tutaj farmakoterapia. Mamy skuteczne leki. Wtedy dostajemy zazwyczaj, są to dwie tabletki, przyjmujemy jedną, potem kolejną w ciągu 14-21 dni i obserwujemy, czy objawy ustąpiły, czy pacjent wymaga jeszcze raz przebycia terapii. Ewentualnie kontrolujemy badanie mikrobiologiczne kału. Czyli jeżeli mamy owsika, to też widać, czasami te dzieci po prostu owsik wychodzi, więc możemy zaobserwować go w kale. A jeżeli objawy są niejednoznaczne, wtedy pamiętajmy o tym badaniu kału, żebyśmy wiedzieli, jakiego mamy pasożyta.
Dzieci chyba też się drapią w okolicach miejsc intymnych, bo nie bez powodu często mówi się, że ruszasz się tak,
Tak.
Tak.
jakbyś miała owsiki.
Chociaż nie wszystkie dzieci, ale też warto podglądać 2 godziny po zaśnięciu tutaj, co się dzieje w pupie dziecka.
Nie.
To jest rzeczywiście dobry wskaźnik.
Ale dlaczego? Bo ta samica wychodzi właśnie w okolice odbytu i składa tam jaja.
Tak. Mhm.
Dlatego te dzieci się tam drapią po prostu.
Drogie panie, a w jakich przypadkach, w przypadkach których pasożytów jeszcze czynności porządkowe domowe są wskazane, czyli wyparzanie ręczników, pościeli?
W każdym tak naprawdę ta higiena trzeba zachować, Szczególnie przy owsicy.
Ale aż wyparzanie?
Tak. No, gotowanie, w sensie trzeba wyprać, higiena, tak, w wyższej temperaturze po prostu wyprać bieliznę, bo trzeba pamiętać, że one wychodzą na zewnątrz, także kontakt nawet z bielizną dziecka może doprowadzić do tego, że nas zarazi.
W najwyższej temperaturze i prasować bieliznę.
Co zadba o mikrobiotę, tak żebyśmy mieli prawidłowo funkcjonujący układ trawienny, który te jaja wspomniane strawi jak białko, a nie zagnieździ się tutaj nic niepożądanego.
Tutaj dobrym pomysłem będą kiszonki, czyli to, co kwaśne, to, co też troszeczkę ostre, gorzkie, podawane przed posiłkami, będzie ten proces wspierało. U dzieci może to nie być takie proste, ale na przykład olej z, przepraszam, ocet jabłkowy, czyli stymulujemy wydzielanie kwasu solnego, dajemy dużo lepszą bazę do strawiania. Jeżeli mamy jakieś już większe dysfunkcje układu pokarmowego, czy też problemy z odpornością, warto też sięgnąć po już ukierunkowaną probiotykoterapię, aby ten mikrobiom zrównoważyć.
Zatrzymam się jeszcze przy tym occie. Czy taka szklanka letniej wody z łyżką octu jabłkowego to dobre rozwiązanie, jeśli chcemy wdrożyć jakąś profilaktykę codziennie o poranku?
Tak. Absolutnie tak, bardzo dobrze. Są teraz też takie rozwiązania dla dzieci, tak zwane oksymele, gdzie jest kilka rodzajów octów z miodem, więc to jest bardzo łagodne, delikatne dla układu pokarmowego i też można taką profilaktykę.
Dziecko może się nie skrzywi.
Tak, dzieci zazwyczaj lubią ten smak kwaśny, prawda? Zagryzają sobie cytrynę bez problemu. Nawet taka cytryna też będzie pewną fajną opcją profilaktyki, czy też właśnie olejek, które wspominaliśmy, podawanie pestek z dyni. Teraz mamy na nie wspaniały sezon, więc również można to proponować.
Drogie panie, jakbyśmy chcieli tutaj zrobić takie podsumowanie tematu, to na pewno profilaktycznie ocet przed posiłkiem, kiszonki, jeśli dziecko jest w stanie zjeść, bo tutaj może być problem.
Tak, regulacja trawienia.
Natomiast jeżeli chodzi o zioła, te, które będą wspierały, to mamy zioła jakie?
Mamy piołun, mamy kłącze tataraku, możemy też stosować właśnie, co my tutaj, tymianek i do ziół i jako napar.
Plus oleje, olej z
Czarnuszki, olej też z pestek dyni i na przykład olejek z drzewa herbacianego już.
pestek dyni. To już na okolice odbytu w momencie, kiedy pasożyt jest.
Albo przy wszawicy możemy też dodawać go do szamponu.
A jeśli te sposoby
Nie pomagają?
Ja powiem, że najlepszą profilaktyką jest
nie działają,
Mamy jeszcze więcej.
higiena.
Higiena.
Higiena. Myjmy ręce, często myjmy po każdym wyjściu z toalety i myjmy warzywa i owoce. A jeżeli mamy już pasożyta, udajmy się do lekarza po leczenie farmakologiczne.
I to jest najlepsze podsumowanie tego spotkania. Bardzo paniom dziękujemy. A teraz zabieramy wszystkich do świata znanych i powszechnie lubianych, czyli czerwony dywan.
Dziękuję.
robaczki nasze.